Kto to jest w ogóle? Mówię, no, jakiś tam mały szczyl. <laughs> Też sporo osób, zawodników wie, że ja potrafię wyciągnąć i oni po prostu nie wiedzą, kiedy ja to zrobię. <laughs> Jestem aktorką filmów dostępnych i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla widzów dorosłych.
Cześć Monika, powiedz mi, jakie odczucia towarzyszą Ci po tym panelu z Nikolą?
Cześć.
Czy Ty się spodziewałaś, że ona może tak mocno Ciebie zaczepiać?
Wiesz co, no spodziewałam się, że na pewno będzie w moją stronę agresywna, ale nie spodziewałam się aż tak. No myślę sobie, taka mała, niepozorna, która bierze ludzi na litość, na pewno nie będzie tak fikać aż za bardzo, ale widziałam, że to Ferrari ją podkręcał i wyszkolił ją, wytresował, tak jak wspominałam już przy face to face, że, czy na panelu, wytresował Ferrari całkiem, całkiem. <laughs>
Powiedz mi, czy Ty odczułaś mocno, jak ona uderzyła Ciebie na twarzy, czy nie?
Nie, właśnie, ale fajnie, że to zrobiła, cieszy mnie to bardzo, że udało mi się coś tam lekko podkręcić, że jednak wytrąciłam ją z równowagi, nie? A mi się udało jednak zachować zimną krew i bardzo mi się to podobało, że jednak jestem tak opanowana, dlatego też to był jeden z powodów, dla których wzięłam walkę, żeby przełamać swoje lęki i obawy i też poznać siebie jeszcze bardziej. No i powiem ci, w takiej sytuacji, kiedy ktoś cię atakuje słownie, odbijałam piłeczkę, ale też w sposób jakby, no nie było wyzwisk, przekleństw, no tam suka to suczka <laughs> nie jest obraźliwe, no, czasami bywa to miłe nawet określenie. Ale no fajnie, że zachowałam tę zimną krew i jestem zadowolona, że udało mi się. I powiem, ciężko, jak ktoś ci uderzy, to jest ciężko zachować zimną krew, bo od razu, wiesz, pięść się zaciska, chcesz bić, kopać, gryźć, <laughs> a to udało mi się.
Dlaczego zdecydowałaś się właśnie na tą walkę? Jak dostałaś tą propozycję, to co wtedy poczułaś? Czy tak idę w to, czy miałaś wahanie, żeby odmówić jednak?
Ja pewnie do końca będę myślała, co ja tutaj robię, po co ci, na co to potrzebne, ale zawsze tak jest. No ale właśnie jak już mówię, lubię tego byka za rogi chwycić i zobaczyć, co jest po drugiej stronie, na ile mnie stać i czy mogę więcej. To jest pytanie najważniejsze. Czy mogę więcej?
Powiedz mi, jak ty czułaś się z tym, że Nikita cały czas uderzała do twojego wieku i podchodziła do tego tak jakby troszeczkę bez szacunku, no.
No wiesz co, no podchodzenie do wieku nie jest tam jakąś formą szacunku, ale no to chyba wychodzą jej kompleksy tak naprawdę i próbuje gdzieś ugryźć mnie z każdej strony, żeby wytrącić mnie z równowagi. Nie, nie udawało się. Jestem świadoma tego, kim jestem, jaka jestem i cały czas chcę iść dalej, dalej i dalej. No i próbowałam, mi się wydaje, że wiesz, to Ferrari ją tak przeszkolił, że próbowali, kombinowali, gdzieś te puzzle układali, jak wytrącić mnie z równowagi, jak mnie poniżyć, w jaki sposób mogą mnie poniżyć, ale czy wiek może być poniżający?
Od kiedy prawda jest poniżająca? Prawda zawsze jest piękna, naga prawda. Dlatego ja nie udaję tak jak ona kogoś innego. Jak Nikita po prostu gdzieś tam nakłada cały czas maski. Ja pokazuję prawdę, jaka jestem. No, mam jakieś tam swoje tajemnice. A, wiem dlaczego! Bo nie mogli nic znaleźć na mnie. Spotkałam Ferrariego i mówił mi, że mam bardzo dużo rzeczy na mnie, że mógłby mi wypisać listę, ale ja mówię, przecież ja prawie święta jestem. Mówię, co ty możesz mieć na mnie? I zapewne to ich zirytowało, że nic na mnie nie mogli znaleźć. Ja mówię, a, pewnie byś coś podkoloryzował, nawymyślał. No i chyba w ten sposób. I ludzie tak naprawdę nie wiedzą, czy to jest prawda, czy nie. Część osób kłamstwo przyjmie za prawdę i tyle. Tak jak ktoś mówi, że zanim prawda ujrzy światło dzienne, kłamstwo obiegnie świat. Coś jest takie powiedzenie.
Monika, od kiedy ty się przygotowujesz do tej walki?
Króciutko, 2 miesiące.
Ale to już wiedziałaś od dawna i jak było z tym utrzymaniem tajemnicy?
Wiesz co, nie, to nie to, że do walki przygotowuję się, to nie. Do walki się przygotowuję od niedawna zupełnie, a wcześniej trenowałam 2 miesiące, bo mówię, wolę być gotowa, bo nie wiem właśnie, czy się zdecydować, czy coś robić w tym kierunku, ale trenowałam też dla siebie 2 razy w tygodniu. I
Czyli po prostu byłaś w takim przygotowaniu normalnym, a teraz dopiero do walki.
teraz dopiero do walki, a oprócz tego jeszcze wyjeżdżam często bardzo, to byłam w UK też na gali i byłam też później we Wrocławiu i Łódź, i także cały czas jestem gdzieś. <laughs>
Monika, powiedz, czy ty czujesz wsparcie od swoich fanów, bo myślę, że już zdążyłaś gdzieś tam przeczytać te pierwsze reakcje po tym, jak zostałaś ogłoszona. Co do ciebie piszą ludzie?
No ogromne wsparcie czuję, żebym jej dołożyła i powiem ci, nie tylko fani, ale piszą do mnie osoby gdzieś pod różnymi postami, piszą, żebym jej dołożyła, bo mają dość patologii, nie chcą tego oglądać, że jej nie powinno tu być. I tak jak już wspominałam, ale powiem to jeszcze raz, najpierw lanie, a później nauka. Na pewno zapamięta szkolenie.
Co uważasz o patostreamach i w ogóle całym tym środowisku, z którego no, Nikola zasłynęła?
No to jest bardzo przykre i ona w tym uczestniczyła i dlatego mówiłam, że w swoich wypowiedziach mówię raz tak, później inaczej i się gubi i mówi, że nienawidzi Daniela za to, że po prostu była zmuszana do pewnych rzeczy, a się okazuje, że później, no że nie, no była tam, nagrywała i śmiała się, się cieszyła. No to w końcu jaka jest prawda? Prawda jest jedna.
A powiedz, czy ty w ogóle śledziłaś jej wcześniej karierę, czy dopiero jak zaproponowali ci, że ona będzie twoją przeciwniczką, to się zainteresowałaś?
Wiesz co, kompletnie nie śledziłam, ale rzeczywiście ostatnio jak z Adrianem Ciosem, z którym się kumplujemy, mówię, co to, kto to jest w ogóle? Mówię, no jakiś tam mały szczyl. <laughs> Biega sobie przy nim, no i pomyślałam, dobra, no jeżeli wiesz, się kumplują, są szczęśliwi, to okej, no ale też Adrian przestał się w pewnym momencie do mnie odzywać, mieliśmy kontakt. Był moment, w którym mnie wspierał i zawsze się lubiliśmy. Tak trochę dziwnie mi jest z tym.
Czyli w ogóle teraz jakby nie odpisuje na jakieś wiadomości, ani nic nie odciął się od ciebie?
Wiesz co, ja poprosiłam go o wywiad i przekładał, przekładał, przekładał. Ja mu powiedziałam, że po prostu dobra, wiem, że jesteś zajęty, nie będę zawracać ci głowy.
Ojoj, oj, co tam się dzieje? Mocne lanie <laughs> wody i w ogóle.
A mamy Cezara. I wiesz, przekładał te wywiady i w końcu mówię, dobra, będziesz miał czas, to po prostu się odezwij i cisza.
Mhm. Bo rozumiem, że w związku z tym, że on nie wyszedł do walki, chciałaś ten wywiad przeprowadzić, tak?
Mi się nie, wcześniej, tak, chciałam z nim wcześniej przeprowadzić wywiad, ale on wie, że ja bym wyciągnęła od niego dużo i dużo, też sporo osób, zawodników wie, że ja potrafię wyciągnąć i oni po prostu nie wiedzą, kiedy ja to zrobię.
Wcześniej jeszcze.
<laughs> I później jak oglądają, to się okazuje, i ja powiedziałem to, często proszą mnie, żebym wycięła albo w ogóle usunęła wywiad. No i rzeczywiście tak robię.
Czyli idziesz na rękę zawodnikom.
Idę na rękę zawodnikom i też pewnie Adrian wiedział, że wyciągnę od niego sporo. No i
A myślisz, że dlaczego on nie wyszedł do tej walki?
wolę chyba jednak jego zapytać o to.
Okej. A powiedz mi, Monika, z tym OnlyFansem, co zaczęła zaczepiać cię Nikola, że wykupiła twojego OnlyFansa i co tam dokładnie padły za słowa, bo tego nie zdążyłam obejrzeć.
No, że co tam, że nie fajne zdjęcia, przecież zdjęcia są przepiękne. Jeżeli jestem na czwartym miejscu w rankingu, jeżeli chodzi o OnlyFansa, to znaczy, że te zdjęcia są naprawdę bardzo fajne.
Ścianka leci.
Ale tym razem się śmieją. Nie leją się, tylko się oblewają <laughs> czymś.
Tak, tak. Tak.
Cezar i bomba. <laughs> Szykuje się kolejna walka.
No, dokładnie.
Jeżeli wiesz, jestem na czwartym miejscu w rankingu, to zdjęcia, ja przykładam się do tego. Zdjęcia robię, od wielu lat pozuję do zdjęć i uważam, że są piękne, daję z siebie wszystko. Jeżeli mogę jeszcze je jakoś podkręcić, ulepszyć, to oczywiście tak.
A jakie właśnie zdjęcia można znaleźć u ciebie na OnlyFansie? Czy to są takie mocne zdjęcia, czy raczej łagodne?
Jeżeli ktoś oczekuje, to nie nagrywam. Jestem aktorką, ale filmów dostępnych i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla widzów dorosłych, ale nie tylko content. W porównaniu do Nikoli, czyli Tosi, która, no, jeżeli mówię o Tosi, to wiecie, że co robiła, jak...
A właśnie dlaczego nazywasz ją Tosią?
No bo to była pani, która się ogłaszała, żeby robić jakieś tam przyjemności.
Tosia.
Tosia.
Okej, i dlatego nazwałaś tak Nikolę.
Tak.
Okej. A uważasz, że to ona pierwsza zaczęła jakby atakować ciebie?
Wiesz co, no ja twierdziłam, że mi nie podoba się i zadawałam pytania, dlaczego, co i jak. No i ona już wiedziała, w jakim kierunku to idzie i dlatego stanęła. Mi się wydaje, że ona była przygotowana, po prostu już miała przygotowany cały scenariusz, co zrobić, co mówić w moim kierunku, co może mnie wytrącić z równowagi. No na szczęście jej się nie udało, ale powiem ci, że nogi mi się trzęsły z ekscytacji tak naprawdę, z wrażenia, wiesz.
No, ludzie krzyczą Marcin Najman, wow.
No!
Fani, a ty za kim byłabyś, będziesz, jeżeli dojdzie do tego starcia Bomba Marcin Najman, to za kim będziesz?
Lubię jednego i drugiego, ale z Marcinem Najmanem znamy się dłużej, zdecydowanie dłużej. Ale z Bombą znam się przez moją przyjaciółkę też. Ciężkie pytanie bardzo. Nie odpowiem na nie tym razem. Kibicuję jednemu i drugiemu, niech wygra najlepszy. To jest moja odpowiedź.
Monika, to ostatnie. Jakbyś mogła powiedzieć coś do Nikoli, ostatnie słowa, jakby była tutaj zamiast kamery.
Bądź sobą, nie kimś innym. Jeżeli będziesz słuchać dalej osób, które ci doradzają, okej, rozumiem, sięgasz po kasę, zasięgi, tylko spójrz na życie trochę z innej perspektywy. Nie wszystko za każdą cenę.
Dziękuję ci.
I szacunek do ludzi.
Dziękuję ci bardzo, Monika. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.